Panie doktorze, jak wygląda w tym roku u progu sezonu rynek gazu ziemnego w skali globalnej?
Generalnie można powiedzieć, że brakuje gazu ziemnego na rynku. Głównie akurat jest to widoczne w Europie. Jest to splot wielu czynników, które miało wpływ po prostu na cały ten jakby okres przygotowawczy do sezonu, a więc przede wszystkim odbudowa gospodarcza w Azji i Pacyfiku, ale też w Europie oczywiście i w Stanach Zjednoczonych. Ta odbudowa jakby spowodowała, że chociażby nastąpiły zwiększone dostawy gazu ziemnego w formie skroplonej czy LNG do właśnie rynku azjatyckiego. I tak naprawdę też na przykład Chiny bardzo szybko zaczęły przygotowywać się właśnie na ten zwiększony okres zwiększonego zapotrzebowania na gaz ziemny jesienno-zimowy, aby nie powtórzyć sytuacji, którą mieliśmy w 2020 roku, gdzie ta cena pod koniec roku bardzo wysoko wskoczyła, jakby poskoczyła w górę. Więc bardzo była duża presja, można powiedzieć, na import gazu ziemnego właśnie do regionu Azji i Pacyfiku. No i w tej sytuacji jakby ten gaz właśnie chociażby LNG w tamtym kierunku był kierowany. W Europie mieliśmy prace remontowe w okresie letnim w Norwegii, w Wielkiej Brytanii na złożach, to też ograniczyło dostawy. No i w ostatnim czasie chociaż mieliśmy tutaj sytuację, gdzie Rosja jakby w lipcu akurat, o ile były planowane prace remontowe tutaj na gazociągach Jamał czy też Nord Stream 1, o tyle mieliśmy do czynienia na początku sierpnia z tutaj pożarem w takiej instalacji przeróbki kondensatu w Rosji i to mocno ograniczyło właśnie dostawy gazu ziemnego. I zasadniczo można powiedzieć, że w tej chwili poziom wypełnienia magazynów w Europie jest w okolicach 70%, gdzie w tym samym czasie zeszłego roku, czy nawet 5 lat, jakby średnia z pięcioletnich, była powiedzmy 20-30% wyższa. Więc w tej chwili ten rynek jest bardzo trudny, jakby ta cena, która obecnie się kształtuje, jest właśnie wynikiem tych splotu wielu, wielu czynników.
Ale głównym czynnikiem wzrostu ceny jest właśnie brak tego gazu.
Tak, zdecydowanie, tak. Brak po prostu jakby dostępności w tym okresie właśnie jakby letnim i to spowodowało, że jakby ten proces odbudowy zapasów we wszystkich praktycznie jakby państwach, chociażby Europy Środkowej czy w ogóle Europy, jakby był bardzo powolny. No i też trzeba jakby wspomnieć, że ten przedłużony, można powiedzieć, okres zimy, który mieliśmy na początku tego roku, spowodował, że proces odbudowy zapasów rozpoczął się nie jak statystycznie można powiedzieć w kwietniu, ale dopiero w czerwcu. Więc mamy 2 miesiące, gdzie te zapasy zamiast odbudowywać, były, po prostu gaz był wytłaczany, tak? Więc no to spowodowało się jakby, że tego gazu jest bardzo mało.
Spójrzmy na Europę Środkową, na państwa, które teraz nazywamy czasami Trójmorzem. Są to państwa, patrząc od północy, Estonia, Litwa, Łotwa, Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Austria, Słowenia, Chorwacja, Bułgaria, Rumunia. Jak wygląda zapotrzebowanie tych państw na na właśnie to paliwo gazowe?
No oczywiście jakby w zależności od jakby danego państwa ten jakby poziom zapotrzebowania jest zdecydowanie różny. To też wynika po prostu ze specyfiki, tutaj można powiedzieć, danego regionu i danego państwa. Też jakby tutaj kluczowe jakby dla jakby optyki jakby tych państw jest chociażby istnienie magazynów gazu ziemnego. Na Łotwie jest jedyny magazyn gazu dla całych państw, wszystkich państw, można powiedzieć, bałtyckich, więc jego poziom wypełnienia jakby jest istotny do bilansowania rynku właśnie w okresie jesienno-zimowym. No tutaj państwa Bułgaria, Rumunia, ta sytuacja też jest trochę inna. W Chorwacji mamy terminal Krk, który na wyspie Krk, który rozpoczął swoją jakby funkcjonowanie w tym roku. Polska ma terminal LNG, też oczywiście dostawy jakby w tej chwili jeszcze zapewnione ze strony rosyjskiej, więc jakby no tutaj można powiedzieć te państwa jakby w kontekście właśnie chociażby przygotowania jakby do sezonu jesienno-zimowego jest różny, ale mówię, ten poziom też oczywiście zapotrzebowania jest różny i on będzie wzrastał wraz właśnie ze spadkiem po prostu temperatury.
Wiele z tych państw patrzy na Stany Zjednoczone jako dostawcę gazu dla siebie. Jakie są perspektywy właśnie eksportu gazu amerykańskiego do krajów Trójmorza, które mogą mieć ważne znaczenie gospodarcze i polityczne?
Tak, faktycznie. <clears throat> Tak, zgadza się. No tutaj jakby kluczowym dla tych państw jest przede wszystkim zmniejszenie jakby tej roli monopolistycznej pozycji Rosji w regionie, bo tutaj niewątpliwie jakby większość dostaw gazu ziemnego jest realizowanych z Rosji. To jest jakby konsekwencja też uwarunkowań jakby cenowych, ale też infrastrukturalnych, rozbudowa tych akurat w tej chwili gazociągów jak Turk Stream czy Nord Stream 1, oczywiście wybudowany, czy Nord Stream 2 budowany. No to są te jakby elementy, które wpływają jakby na ten rynek państw Europy Środkowej, ale niewątpliwie tak, jakby tutaj jakby optyka jakby jest, żeby i jakby cel strategiczny, żeby zmniejszyć uzależnienie od Rosji i jakby faktycznie jakby tym regionem, gdzie tym państwem, które może zapewnić tutaj dostawy, są Stany Zjednoczone. Od wielu lat tutaj z uwagi na rewolucję łupkową wydobycie gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych rośnie. Jest to jeden z największych eksporterów tego surowca. Rozbudowane są terminale gazyfikacyjne. Natomiast na tą chwilę tak naprawdę jakby udział państw Trójmorza w takim, można powiedzieć, koszyku eksportowym jakby Stanów Zjednoczonych jest bardzo niski, bo to jest niewiele powyżej 1%. W tej chwili 45% eksportowanego gazu ziemnego przez Stany Zjednoczone, przepraszam, 55% to są Meksyk oraz Kanada, to są dostawy rurociągowe, natomiast 45% są to dostawy LNG, więc no tutaj oczywiście jakby jest o co się bić o te 45%. W tej chwili oczywiście głównie to jest eksport do Azji i Pacyfiku, no ale mówię, jest wiele takich czynników, które jakby powinno być spełnionych, aby jakby móc zainteresować po prostu odbiorców, jakby tutaj eksporterów amerykańskich właśnie tym rynkiem.
Co obecność gazu amerykańskiego jakby zmieniła no nie tyle miks energetyczny, ale w ogóle sytuację energetyczną tych państw? Co dzięki temu by się udało i jak to też wyglądałoby cenowo? Czasami mówi się, że ten gaz amerykański jest droższy, ale czy rzeczywiście tak jest?
Tutaj jakby oczywiście jakby to trudno jest jednoznacznie wskazać jakby tutaj, czy ten gaz jest droższy, czy niższy. O ile jeszcze kilka lat temu, kiedy ten rynek gazu LNG nie był tak mocno rozbudowany, faktycznie jakby te ceny no, były w miarę wysokie, nie ma co ukrywać, ale chociażby można powiedzieć to, że rozpoczęły się dostawy gazu ziemnego ze Stanów Zjednoczonych, czy chociażby z Kataru w formie LNG do Polski, to też można powiedzieć, że wynikało z tego, że po prostu kontrakt jamalski, który był zawarty w Polsce i te dostawy z Rosji, to ta cena po prostu musiała być naprawdę bardzo wysoka, żeby się wówczas opłacać. Opłacało się po prostu importować gaz ziemny ze Stanów Zjednoczonych. Natomiast w tej chwili rynek jest całkiem mocno jakby zdywersyfikowany, jest dużo producentów, którzy dostarczają ten surowiec na rynek i ta cena, można powiedzieć, że już inaczej się kształtuje. Ale też trzeba pamiętać, że jakby kluczowym jakby nie jest tylko i wyłącznie sama cena, ale też jest to, aby móc mieć chociażby niewielki kontrakt i móc tym oddziaływać po prostu na negocjacje chociażby cenowe z Rosją, tak? Bo to o to też chodzi, tak? Nie trzeba jakby importować 100% gazu ziemnego ze Stanów Zjednoczonych, tylko wystarczy mieć jakieś 1-2 kontrakty, które jakby automatycznie stawiają tego odbiorcę w innych po prostu relacjach z Rosją.
Tak jak w normalnych relacjach gospodarczych.
Zgadza się.
Które z tych państw Trójmorza, Europy Środkowo-Wschodniej są najbardziej zainteresowane i które najlepiej przygotowane do odbioru amerykańskiego gazu?
No w tej chwili oczywiście w tych państwach, które jakby istnieją oczywiście terminale LNG, czyli tutaj mówimy o Kłajpedzie, czyli Litwa, tak, ale tutaj jakby system akurat jest bardzo dobrze rozbudowany, też powstanie gazociągu Baltic Connector, który łączy państwa bałtyckie z Finlandią, jakby spowodował, że tak naprawdę jakby te państwa jakby mają naturalną jakby możliwość, żeby importować gaz ziemny ze Stanów Zjednoczonych właśnie w formie LNG i to się tak naprawdę dzieje, bo te dostawy jakby są realizowane. Oczywiście na mniejszą skalę, bo tutaj też, jakby mówimy, też oczywiście w jakimś zakresie cena też gra rolę, bo są realizowane chociażby dostawy LNG z Rosji, ale też z Norwegii. No tutaj oczywiście Polska, naturalna jakby tutaj odbiorca gazu amerykańskiego, podpisywane przez PGNiG tutaj umowy w ostatnim czasie, przedłużone kontrakty, też z uwagi na rozbudowany terminal w Świnoujściu. No i oczywiście też mówimy jakby tutaj terminalu LNG na wyspie Krk w Chorwacji. No i tutaj oczywiście odbiorców jest trochę więcej, a przynajmniej może być więcej. Wiadomo, że pewne jakby dyskusje jakby były prowadzone przez Węgry, też były prowadzone przez Ukrainę, aby wykorzystać te tam istniejące gazociągi właśnie, żeby importować gaz ziemny z Chorwacji. No a tutaj jakby jest kwestia oczywiście jakby skłonienia jakby czy zarówno Amerykanów, czy chociażby też na przykład Katarczyków, żeby właśnie jakby Udostępnić jakby i jakby importować ten gaz z tych państw.
A jakie jest stanowisko rządzących w tych państwach? Czy wszyscy są świadomi, może nie tyle świadomi, czy wszyscy są zainteresowani właśnie dywersyfikacją z tego kierunku dostaw gazu?
Powiem tak, oczywiście w każdym państwie jest to całkiem inaczej, można powiedzieć, oceniane. Też trzeba pamiętać, że takim elementem, który wpływa na decyzję, jest po prostu, są wybory. Jeżeli po prostu tutaj zakładając możliwość importu tańszego surowca na przykład z Rosji poprzez istniejące gazociągi, a kupować trochę droższy gaz amerykański, no to oczywiście politycznie jest to jakby jak zasadne, ale no czasami biznesowo niekoniecznie. I tutaj jeżeli wiadomo, zbliżają się chociażby czasami wybory parlamentarne, no to jakby ten element właśnie jakby wzrostu na przykład ceny dla odbiorców końcowych no ma istotny wpływ chociażby właśnie w takiej kampanii wyborczej, więc a też trzeba pamiętać, że w tych państwach różnie się kształtuje jakby tutaj scena polityczna od bardziej, można powiedzieć, prorosyjskich, bo bardziej prozachodniej, więc no tutaj trudno jakby jest jednoznacznie jakby określić, jak to się kształtuje, ale chociażby powstanie w końcu terminala Krk na wyspie Krk w Chorwacji jest takim jakby sygnałem właśnie, że pomimo pewnych trudności, chociażby też braku przez chwilę zainteresowania jakby tym terminalem, w końcu po prostu też zarówno partie polityczne, jak i spółki jakby zdecydowały się właśnie dokończyć tą inwestycję.
Sami Amerykanie jak na to patrzą? Bo mówił pan, że to jest bardzo znikomy, że my, Europa Środkowo-Wschodnia jest znikomym odbiorcą. Jak oni na to patrzą? Czy widzą tutaj jakiś potencjalny rynek? Czy jest to jeden z licznych kontrahentów, z którymi nie wiadomo, czy dojdzie do podpisania kontraktów?
Amerykanie, tak jak chyba większość, można powiedzieć, chyba ludzi, można powiedzieć, funkcjonujących na rynku, po prostu patrzy tam, gdzie jest drożej. I co też jakby właśnie jakby był ten jakby, gdzie mogą drożej sprzedać swój surowiec. I to też jakby było efektem właśnie, można powiedzieć, tych kształtujących się cen obecnie na gazu ziemnego w Europie, gdzie ta cena tak naprawdę jest spowodowana bardzo wysokimi też cenami w Azji. Tam po prostu ten gaz jest kierowany, więc żeby zachęcić właśnie tutaj producentów, no to po prostu automatycznie ta cena też musi w jakimś zakresie rosnąć, więc tutaj Amerykanie na pewno mają świadomość, ale tak naprawdę trzeba pamiętać, że to są przede wszystkim kwestie biznesowe. Jeżeli będą dobre uwarunkowania biznesowe, to oczywiście Amerykanie będą skłonni i tutaj w tym elemencie tak naprawdę jakby wchodzi ta jakby kwestia dyplomatyczna. Jeżeli dany rząd będzie realizował konsekwentnie swoją strategię i będzie, można powiedzieć, środkami dyplomatycznymi zachęcać stronę amerykańską poprzez różnego rodzaju umowy dwustronne właśnie do szerszej współpracy gospodarczej, energetycznej, to jak najbardziej wtedy amerykańskie firmy, mając świadomość jakby swobody jakby wprowadzenia działalności, z chęcią będą po prostu inwestować.
Czy już na podsumowanie, czy można pokusić się o stwierdzenie w ciągu, nie wiem, 5 czy 10 lat, jak dużo będzie amerykańskiego gazu w Europie Środkowej?
Trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, tak chociażby statystycznie, jak to może wyglądać. Na pewno jakby tutaj nadal ten rynek azjatycki, Azja i Pacyfik, który się rozwija najbardziej. Trzeba pamiętać, że od 2010 roku do 2020 zapotrzebowanie na gaz ziemny w tamtym regionie wzrosło prawie 50%. Natomiast w tym samym czasie w Europie spadło 14%. Więc oczywiście jakby tutaj nie ma co ukrywać, jakby dla Amerykanów kluczowy jakby jest ten rynek najbardziej prężnie rozwijający się, czyli azjatycki. Ale jakby tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, kwestia dyplomatyczna, jakby dyskusje, prowadzone jakby dyskusje i rozmowy ze stroną amerykańską, ale też korzystne uwarunkowania cenowe jakby mogą sprawić, że ten gaz coraz będzie po prostu bardziej dostępny będzie po prostu dla odbiorców europejskich.